Już w najbliższą sobotę, 1 maja, na dębickim lodowisku wielkie sportowe emocje. Turniej seniorów o Puchar Burmistrza Miasta Dębicy. To kolejne hokejowe zmagania na nowej tafli. Przypomnijmy, jak było na turnieju mini hokeja o Puchar Dyrektora Publicznej Szkoły Podstawowej nr 5 w Dębicy.
Można pojeździć, można porobić różne fajne rzeczy.
Cieszy nas, że obiekt dzisiaj żyje, że możemy z przytupem zakończyć sezon zimowy. Krótki on był, ale jak widać przyjechało przez weekend do nas kilkanaście różnych grup młodych ludzi na turnieje. Świetna sprawa, piękny widok, ogromne emocje, warto było organizować.
Dzisiaj rozgrywamy turniej o Puchar Dyrektora Publicznej Szkoły Podstawowej nr 5. Bardzo się cieszę, że dzieci mogą się sprawdzić ze swoimi rówieśnikami z innych miast. Jest to ogromnie ważne w takiej dobie, tej trudnej dla nich wszystkich, mogą się poruszać, sprawdzić, wszystkim dobrze się bawić.
To są najnowsi, najmłodsi adepci hokeja. Dla niektórych jest to pierwszy turniej. No mam nadzieję, że pokażą się z dobrej strony, ale najważniejsza jest dobra zabawa akurat w wieku.
Turniej seniorów o Puchar Burmistrza Miasta Dębicy na lodowisku Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji rozpocznie się o godzinie 11. Rozgrywki potrwają do godziny 20. Zawody odbędą się bez udziału publiczności.